No.
Patrol.
Co tam, co tam byś patrolował, Murzynie, no?
Łeb zatkaj.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Rasysta.
Tu Murzyn mi się wpierdala, no ale co zrobisz z takim Murzynem? Pan, pan z lasu przyszedł
To być ten.
Niewychowany.
na blokowisko, graffiti narysował i co?
Z drzewa na ziemię.
Przyszedł drzewa na ziemię i tyle się stało. I jest w drużynie razem z Ciastkiem i Graczolem, tak?
Siema.
Siemano, witam.
Tak, a, a ja z panem Damianem jestem, tutaj z panem, z panem Peworem i no co, rozjebiemy ich totalnie chyba, nie?
Ma się. Elo. Masz noni?
No bo co tu zrobić z nimi, co tu z nimi zrobić?
Dobrze fest.
Ta, ta. Ty, miało być family friendly, a dyga trzecie
No, jedziemy.
No nie, no nie, bo, bo zaraz Murzyn będzie krzyczał na
słowo to wpierdala.
Dobra, ale startuj to.
wstępie patrol, patrol, e, patrol.
Musi trzeba ogarnąć, bo on by ten. On sam się nie potrafi ogarnąć.
Oho, ale bułeczkę dostałem.
O, o.
Oj, oj, ciasteczko.
Dobra.
Dzieciaczek z tego z Białegostoku.
<laughs>
Dobrze.
Mhm, ładne, dziewięćdziesiąt osiem, fajnie no. Fajnie się bawi Damianek.
No unlucky po prostu, nie
E,
Do ilu? Do
trafiłeś.
Natural, to twoje getto chyba z Londynu, co?
szesnastu, tak? Ta, król Liga tutaj leci na, na ten.
O kurwa, dwóch z tej strony. Uważaj.
A, jest tylko łeb wystawał za drugim razem.
Brrr.
No, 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 Natural, co tu się dzieje?
On będzie coś próbował tutaj na łeb.
Patrzcie, jak tu podchodzi.
Ho, ho!
Na górze jest.
A tu patrzcie, co Natural robi, wiesz? A Natural ciebie się fajnie obserwuje.
Co to robi?
Ho, ho!
Oj.
Ale nie mów, gdzie jestem, Dygas.
Przy... Powiedziałem, gdzie jesteś?
Spanikowałem.
Ani razu nie powiedziałem, gdzie jest.
Spanikowałem, spanikowałem, spanikowałem.
Spanikowałeś i chciałeś się przypróć tutaj do Dygasa, tak?
Ta. W górach jesteśmy.
W górach?
Bym się nie pierdolił, bo bym stukał do niego, ale...
A, bo to ten, blokowisko w Alpach, wiesz?
Grzesiu woli pierdolić śmieci zamiast dać koledze pograć trochę.
<laughs> Disco w Alpach to jest.
Uuu, tak, posiedźmy sobie w ciszy, bo graczol na słuch tutaj gra na
No nie, bo to...
Tak, w ciszy musimy grać.
minigierkach.
Nie wiem, Grzesiu. Ja myślę, że wziąć pieniądze kartkę i długopis pół godziny przed nagrywaniem jakieś zabawne teksty powymyślać.
A mogę tak zrobić? Kurde, ale...
Easy, easy, no.
Może minus pięćdziesiąt jest jak coś.
Po lewo gdzieś ten peciak.
Pecie. No, <laughs> Natural już, już jednak mniej ma trochę.
piętnaście dostał. Bo Podlasia.
Peciak.
A, tu, tu, tutaj kamera na, ca na całą mapę będzie, patrzcie, co się dzieje, jak tu kampią.
Spoko, ale tutaj. To zaraz ściągnę.
Tak.
<laughs> Ale to się fa fajnie jak się obserwuje nawet, nie?
Kampiona jest gościu.
Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, tutaj we trójkę się...
O, wiedziałem, że tam jest.
<laughs> Jeszcze jeden.
<laughs>
A ja nie wiedziałem.
X D, X
<laughs>
Ciasko, kup
D.
Dobrze, pięknie, pięknie.
se słuchawki, proszę cię.
Nie no, po co mu?
No, ciasko serio, no
Niepotrzebne są takie rzeczy.
A natural zawsze pierdoli, wiedziałem.
No wiedziałem, że...
Zauważyliście?
<laughs> On zawsze wie.
On wszystko wiedział, a zawsze się wypierdala, no nie wiem, o co mu chodzi.
No bo jak wie, no to wie, tak?
Jak padnie, to już wie.
Góra nawet jest narysowana.
No, dojechał, wiedziałem.
<laughs>
Dojechał dzieciaczek.
<laughs> No, rest pięćdziesiąt ma.
<laughs> Kurwa.
Dobrze, dobrze.
Ja też w sumie, ale nie zdążyłem tego
Dzieciaczek
Dobrze fest,
wykorzystać.
dojechał.
dobrze fest.
Ta.
Masno fest.
Jasno, nie?
Masno, nie.
Dobra, jedną, jedną na reset im daliśmy, nie?
Maśniutko, lecimy.
O, kołek dostaję.
Aj. Graczol na górze. Tak jakby co, no.
Ta? No, dzięki. Dostał raz.
Dobrze, dobrze. O, Pevor, ale, ale się czają na ciebie tutaj.
Z kim ja się strzelam? Ta. Ammo nie mam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale z trzech stron na ciebie szli, nie? Równocześnie,
No
Dobra.
tak to z góry wyglądało.
tryhardy dojeżdżają, no.
Króciutko chyba i dusimy flyera.
Michał dwa fraksy wykręcił w tej rundzie.
Tak. Już się poczuwa, nie?
Ta, ta.
Ta, poczuj się, poczuj się.
Ale dobrze, dobrze.
Kurwa, to pewno to strzelam już piętnaście minut.
Kurde, no. Ten ciastko ma takiego farta, że ja w to nie dowierzam czasami.
Po prostu lepszy jestem na digielki.
Tak, ciastko, tak, tak.
No jest lepszy, no.
No jestem.
No jest, no.
Jesteś, ty to ciastko w ogóle kozak, jesteś we wszystko, w co gramy.
<laughs> Co to było?
O, tu z góry atak, dobrze, dobrze.
Kurde, peciak.
Daj tu ciastka, nie?
No nie wiedziałem, że on tam jest, ale
Dojeżdża.
Pięknie, Pevor,
niestety.
Brawo.
pięknie. Dobrze, że nadrabiasz.
A, dobra.
O, patrz, jak się dobraliśmy. Ty masz jedenaście, ja mam jeden.
Ta.
Ważne, najważniejsze to jest teamwork.
Ładnie.
A Timothy.
No kurde!
Hello.
Ale patrz, jak pety we dwóch podjeżdżają od razu. Z drugiej, z drugiej strony było dwóch jak coś.
Widzę.
Co jest?
dwadzieścia H P ogólnie.
<laughs>
Dobrze, ciasko, dobrze. Kurde, już myślałem, że ten.
Jak nie natural, to ja dobiję, no.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dobra.
Dojazd robią, wy nie możecie raszować.
Tak, wy nie możecie raszować, macie zakaz.
No.
Tak, tylko na noże. U nas mniej.
No dobra, dygas na farciku teraz.
Kurde, masz go, masz go, dobrze, Michał, dobrze.
Graczol na respie był u nas. Dygi, proszę cię, Dygi.
Kurde, no nie. Przepraszam.
Michał, co jest z tobą?
Uwierz w siebie, uwierz w siebie.
Obudź się.
To kogo zrobi na łeb.
Ta, na łeb, no. Dobrze.
O!
Aj, no Michał porobiony na łeb, no co zrobisz?
Pół H P. To był random, to nie było jak nawet porobić.
Nie? A, to, to jednak random.
Maśniutko, maśniutko.
Ej, zawsze jak graczol porobi, to jest robiony na łeb, a jak graczula porobi, to jest random.
Nie, ale nie, bo to jest problem, że definicji nie kumacie ogólnie, nie?
A co jest, kurwa, ale fart jebany.
Ole łeb usiadł!
Pewor po... Po headzie, nie, nie po headzie. Ale sześćdziesiąt, dobrze, dobrze.
Kurde, ciastko minus czterdzieści.
Na dole.
Dobrze.
Środek dół.
Dobrze, Pevor, lecimy.
Jak on to zrobił, jak on to zrobił?
Ale tego heada tak przypadkowo dostałeś, może w locie chyba jeszcze, nie?
Ta, wiem, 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 ta.
Ale to dobrze, to dobrze.
Po lewo, po lewo, do skrzyni.
Wiedziałeś?
Mało ma. Pevor też ma pół.
Kurde, ej, obity jest za cztery, pięćdziesiąt H P ma.
Pevor ma trzydzieści trzy.
Masz ty kurwa słuchawki, człowieku?
No ja wiem, że mam słuchawki.
O ho ho.
Ale random wjechał, ja pierdolę.
Ale dostał petardę.
To po prostu kurwa
Zostaw
Taką
nie
petardę.
petardinia prosto w oko mówisz?
O Jezu.
Ty, ale pan otwiera.
O.
No otwieram, bo jestem najlepszy na tej gierki, no.
Bo to pan w końcu.
Nie da się trafić.
Kurde no!
Masniutko.
A chciałem w Murzyna taką ładną kuleczkę wpakować, no.
Nie da się trafić.
Ajajajajaj.
Wiedziałem.
Wracamy do gry, wracamy do gry.
Uh, come back is real, yeah?
Ta.
Comeback Israel, kurwa.
Yeah, my friend? Od Izraela to ty się odwal, tak? Fajne państwo w ogóle. Ej, kto to, co to?
To z lewej dostał pół.
Paweł wlotkę spali od razu.
A, nie będę się z panem bił.
Murzyn to jest jakiś kot totalny w tą gierkę, nie?
No jestem, jestem. A cztery strzały waliłem taką.
Tak o, normalnie.
Jest do ugrania lajtowo.
No jest, jest.
O.
Kurde, no dwóch obitych.
Kurde, na farcie, na farcie, po
Na
Dwóch obitych po
prawej.
farcie.
pięćdziesiąt.
Ta, mówisz?
Tak, po hitku ich proszę.
Nie był obity jeden.
Dawaj.
No jak nie?
No nie.
No tak. A asystę kto miał?
Był.
Co zostało?
No Misiek. Właśnie ten.
Kurwa, patrzcie, ale widzieliście to? Ja nie wiem, jak to kurwa robi.
E, no ten, no hakach, no nie ma innego wytłumaczenia. Ja też tego inaczej nie rozumiem.
Lepszą myszkę mam szybszą.
Tak, i to wszystko przez ten monitor, nie?
A.
Ta. O kurde, dwóch.
No, we dwóch sobie wybiegnijcie do góry, do dołu. Mm-hmm.
Ta.
To wy też dwóch wyszliście, więc co ty pierdolisz sobie?
Tam jeszcze jeden jest.
E, to bo Pevor za mną wyszedł po prostu.
Tam jeszcze jeden jest.
Dobra.
No dojazd od razu. Jak jesteśmy we dwóch, to nie dojeżdżają.
Ta. O!
Kurwa, życie nawazona.
Życie wazona i elo.
Nie.
O kurde, not good.
Proszę teraz to ugrać.
Gdzie ten Pepiczek? Ej, jest tutaj u nas na respie.
To schowaj się.
No próbowałem, ale jak go zauważyłem, to już mnie zabił.
Ja pierdolę, kto to jest za łeb?
<laughs>
Co?
Gówno.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, on cię słyszał z całej mapy.
No
Trudno, no.
<laughs>
trudno, no.
To by się krzyczeć dało, że jeszcze byś dali japę w tym C S-ie.
Stało się. Ach. No trudno, no.
No trudno, no lepszy był. Dwóch tu jest, nie blokuj mnie, dyga!
Sorry. Ale kilki robię.
O, dyga skucnij się tam jeszcze bardziej, ty.
Pevor ma pierdol.
Dawaj, dawaj. Dojazd, dojazd go, dojazd. Dobrze.
Kurwy jebane.
Nie ma takiego bicia, panie Murzynku.
Sorry, ziom.
Sorry, ziom.
Ciasto weź się odpalaj.
Dygas się rozgrzał.
Ta, dygas leci. No!
O, natural jaki kamper, nie wierzę.
A Murzyn... Nie. To
Dobrze, ja tu
Dobrze.
ciastko teraz takiego Murzyna zagrał.
kurwa robię co zamieszanie.
Dobra, nie dojeżdżamy, nie dojeżdżamy.
Eee.
Kamper. A, kamper.
O kurwa, dwóch.
O, jakich dwóch. Dawaj na soluwa, wyskakuj.
Dwóch to było. Masz na solówę i co?
O, farcik, odpalił Digera.
Głupio ci?
Murzyn też na farcie, nie?
Głupio ci?
Tam se stoi gdzieś u nich na respie,
Digera odpaliłeś.
Głupio ci.
gdzieś koło tego.
No i chuj, przez ścianę strzela, wiedziałem kurwa, że to cheater jebany.
<laughs>
No oczywiście.
No to weź, weź na sprincie pobiegaj trochę.
Żeby łatwiej było. A Murzyna tak nie ograsz.
Nie, kurwa, nie.
Ja pierdolę, fluter.
<laughs> Nie, nie.
Oj, oj, oj.
A, jest jeden nabój mi brakował.
Nie.
Jeden nabój mu brakował, no.
Mogłeś osiem załadować, nie siedem. Nie, nie.
No kurde, Murzyn, weź tą głowę, nie ruszaj, człowieku.
A co tu tam wyjaśniany jest?
Chcecie wycelować prosto między oczy? To nie, Murzyn będzie skakał w tej B F T.
No wy se jaja robicie, chłopaki, czy co?
<laughs>
<laughs>
Ja...
Widziałeś dyga?
No widziałem, widziałem, no.
Nie, to był pik jakiś.
Co mam powiedzieć? No. Łapkę w górę zostawcie za to.
No.
To dygas jak chuj.
No dygas, dygas, no.
Wiedziałem kurwa.
Bo dygas... A, szkoda gadać.
Po lewo, po lewo. Obity za dwadzieścia cztery.
Ta, dwóch tam było po tamtej stronie, no.
Na łeb chodź, na łeb. <laughs> Co za baton.
Ciastko. Jesteś upośledzony, <laughs> naprawdę.
Zatkaj łeb.
Na łeb, na łeb.
Ty tylko ciastko obserwuj na
<laughs>
Nie, ja obserwuję
kanale.
Już nie, już.
mapę z góry teraz, wiesz?
O nie, Michał na łeb będzie chciał.
Nie!
<laughs> Ale śmiesznie się obracałeś, Pevor, tak z góry było, patrzysz.
No bo nie wiedziałem skąd.
Mindblock kurwa się zwiesił.
<laughs> Aj, no graczol czterdzieści trzy H P na minusie.
O, ciastko!
Dobrze, ciastko, dobrze.
Na shifcie!
A ciastko tutaj...
Pomyślał raz.
Tak,
Ajajaj.
Pomyślał raz.
porobiłem, porobiłem.
O, smacznego.
O, ładnie, Michał, ładnie.
J P.
Masz,
Dobrze,
Kurde, patrz, patrz,
bambusie w
Dygas, dobrze,
obity,
końcu.
dobrze.
obity, obity za pięćdziesiąt, po lewo było dwóch.
U nas jest.
No, patrz! Zostawił sobie jeden nabój, serio?
Oho, ładnie przykampiony tam Peworek był.
Zblokowałem się, no
Dobrze.
Mm.
nie liczy się.
No tak, to dlatego właśnie. Mogłem zabić tego Grosika.
No patrz, patrz, zobacz tabelę, jak równo idą.
Dobrze, Michał.
Pa, wyrównali, no.
Tak, tak.
Aha.
<laughs>
Ale wy
Bo na przykład ostatnio
Ale ciastko bez
macie asysty, a ja...
naszą dyskryminację
Wy
asyst, ciastko bez
rasową.
macie asysty, bo ja zawsze strzelam w głowę.
asyst. Jak skanują tryhardy.
Bo dostał skana za dwadzieścia dwa.
Ja pewnie ta.
Pomóż mi.
Po, pomóż mi.
Pomóż mi.
Mnie słuchawki w chuja robią. Gdzie jest miszczu?
Pomóż mi. Dygas na respie u was był.
Gdzie- Ja się z Dygasem gdzieś minąłem właśnie, kurwa, bo gdzieś przeładowanie słyszałem. I się w szok wjebałem, gdzie on jest.
<laughs>
Mówię, kurwa, prawo, lewo, patrzę, ściany, kurwa. O chuj chodzi.
To chuj tu chodzi.
No patrz! Co ten murzyn?
Patrz, zobacz! Murzyn na prowadzeniu.
Nie, murzyn tutaj chyba odwalił
A, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
jakiś...
Do Frag Movie będzie.
Odpalił jakiś dziki program.
To tak mówi, no.
<laughs> A jak?
O!
Naturalejka zaraz
Uuu!
Bo ale mi heada sprzedał.
ostatni na kanał.
Graczol do nas skacze.
Dawać chłopaki, dawać, dawać.
O kurwa, a stąd. Dobra, myślę, że to Dygas i mówię, kurwa, co on strzeli przez pół mapy. Przez dwie ściany.
No co, po Dygasie byś się tego nie spodziewał?
Gdzie ciustek?
Proszę cię mi. U nas na respie.
Nice.
Dobra, dwóch było, nie, nie było szans.
Ta, dwóch, no, sześciu.
Nie było szans, no a Natural jakoś miał szansę.
Ta, i sobie dwie głów, główki sprzedał tak o.
Tak o, z <laughs> No tak, tak, dokładnie.
Jakby wchodził do siebie, nie? Czaj. No kurde, we dwóch jak to nie wiem, w którego, na którego się patrzeć, a dopiero do którego celować.
Witam pewnie.
Ja jestem w dupie.
Oj no.
Dobrze.
Nie ma gdzie się chować na tej mapie.
No bo to wiesz, blokowiska, te sprawy.
To kurwa za Henryka odpali, nie martw się.
Aha.
<laughs>
Się pochowasz.
Trzeba się pochować elegancko.
Puma, puma.
No.
Nice.
Minus czterdzieści trzy ciastko. Ach.
Po lewo, po lewo.
Po lewo, po lewo.
Chłopaki, dobrze.
O, z dwóch stron.
No ja pomyślałem, mogłem z kosą polecieć, aby było plutek.
Um,
<coughs>
O.
pokrzyczeć.
Ale Michał się przestraszył, że nie, nie, nie zabije z
Oplutkę.
Ta, kosa na peworze za dwie rundy się liczy, nie?
kosy.
Nie, że mnie ciasko zabija.
O, wazonik dostał na pizdę.
Nie wiem, coś mi ten Deagle nie siada ewidentnie dzisiaj.
Mało ma, mało ma. pięć H P ma, pięć H P, pięć H P, chłopaki.
Dajcie jakąś inną broń.
Obojętnie co go traficie, to zginie. pięć H P.
Nie, smokiem nie zginie.
No, ale się przykampił ten
Kurde, wiedziałem, że gdzieś tam
Ach.
Ale się przykampił, ty.
będzie. A co miałem robić?
No walczyć.
Nie wiem. A.
No walczyć, pięć H P, a ty miałeś
Walczysz.
No tak.
stówę.
Dobra, Pevor, dawaj, teraz koncentracja, lecimy z nimi.
Nie, miałem połowę.
A tu musisz zabić coś, bo ja sam nie dam rady, wiesz, za ciężko jest.
No spróbuję, spróbuję. Albo przynajmniej się nie wyjebie na początku.
Spróbuj, spróbuj, no.
Gdzie, gdzie oni są? Gdzie oni są? A, u nas na respie, u nas na respie!
U nas na respie.
Łe.
Pevor ma połowę.
Graczu jaki tryhard jebany.
Kurwa mać. Nic, nic nie trafiłem. pięć, pięć, pięćdziesiąt H P ma.
Graczol tryhard?
Tak. To taki totalny.
Powiedz, gdzie jest.
Nie mogę.
Czemu?
O, Michał będzie wkurzony.
Ale razem jesteśmy. A Michał zawsze jest wkurzony.
Ale nie tak często jak zawsze.
Dobra. Na pewno nie przegramy, Dygas.
No tak, tak, tak. Na remis. No nie na remis, wygrywamy po prostu.
Nie tak często jak zawsze. Co kurwa?
No wiem, pojebałem. <laughs> Jeszcze nie chciałem już nawet tego poprawiać.
<laughs>
Ja pierdolę. Aż mi sparkami jedzenie by leciało.
O kurde, unlucky.
No kurde! Graczol po lewej na górze.
Hej, po lewej, po lewej na naszym lewo.
Oboje macie zero.
Taka podpowiedź.
A to już by nie żyli.
Dzięki, dzięki za info.
To, to by nie żyli. No. A kto umarł, ten nie żyje, tak natural?
Tak.
Takiego filmu to cytat? Aj!
Dobrze. szesnaście czternaście.
Stóp, kurwa, stóp.
Easy, easy.
Czyli, czyli wygraliśmy, tak? Ale jeszcze oczywiście tradycyjnego Golden Goala wypada zagrać.
Ta.
Ale jakby nie było, nie?
No, dobra, dobra.
To i tak, kurwa, ładny wynik.
No tak.
No, wyrównanie było.
Jak na raków, ale patrząc z uwagi jeszcze na to, że Grzesiu ma dziesięć fragów, gdzie ma trzy łatwe cele, no to można powiedzieć, że się nie popisał, nie?
No nie popisałem się w tym odcinku, no oczywiście.
O, daj im Golden Goala, weź tam z kosą. Nie. Dygas tryhard, to chce Golden Goala wygrać.
Kurde no. No cóż no.
No, unlucky.
Unlucky, unlucky.
No czasami idzie, czasami nie. Jak to, jak to, jak to tak bywa, no. Cóż, dzięki wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli wam się podobało, właśnie zostawiajcie łapeczki w górę, suby dla mnie, dla kolegów, których kanały są w opisie i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki wszystkim za obejrzenie, na razie, cześć, piąteczka, siemano.
Elo.
Elo.
Cześć, cześć, cześć.